Jeszcze raz, no. Ja bym chciał sobie to poukładać tak na czacie, to mi umknie gdzieś zaraz. Dobra, jest x2, x2. X, no dobra, jest. No jest x4. No. Bam. Siemanko, Mike, cześć. Uf. Uf będzie jak to się wiesz. Tu ma być 600 dolców, a nie uf. Ruf. Dobra, to wjeżdżam w to. Poza tym oglądanie streama nie wyklucza kręcenia na drugim monitorku. Powodzonka życzę, nie? Jak przegrasz, no to musisz się z tym liczyć. A jak wygrasz w chuj, to nie podpalaj się. <laughs> Bo nie zawsze tak będzie. No, trzeba mieć głowę, no. Na pewno. Chciałem, żeby mi już ban wleci. No co ty? Dobry wieczór, degeneraci. Janusz, cześć. No i co? Co, Remus? Bo ty tu, Remus, nie jesteś ten. Nie. Remus jest starym widzem, ale tak jakoś wrócił, nie? Zgadza się. No to witam cię ponownie. Bam, to chyba wreszcie coś płaci. Widzę, że jest sentyment powracanych widzów ostatnio, no. Podoba mi się to. Podoba mi się to chyba przez te mąki i tibie, o. Przypomnieli o Crownim. O, będzie gruby. Ta, patera, pa jaki ulaniec. Pa, bam! Dawaj! Teraz jeszcze dwa. Dawaj, hajs! O, dobra, to da. To do! Warto było, dobra. 4 spiny, kurwa, rozpierdol totalny. Dawaj jeszcze jeden, jedna gotowa. Dawaj. Oby auto jechało na końcu. Co to jest auto? Dawaj jeszcze hajs. Dawaj jeszcze te dolarsy. Dawaj dolary, dawaj dolary! O Jezu. Dawaj. No nie, odda 600, patrz. Dawaj. Jest! Uwaga! Ale pierdolnie teraz. O, uwaga. Ty, on będzie prawie na całą planszę ten ulaniec. Pa! Paterato! Paterato! Uwaga! Pa! Pa jak go pa! O kurwa! Daj spokój. Dej, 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 dej! Ale symbol z dupy. No dobra, może być i tak w chuj da, nie?
O Boże! O kurwa! Dawaj! Dej, dej, dej. Oj, oj, laseczkę, laseczka jest. To do, to do. Ile do? Ile to do? Jest auto. Złote. Złoty Maybach. Pięknie! Kurwa.